I to, co jest największą pułapką w tym wszystkim, to to, że te zmiany przebiegają bardzo, bardzo powoli. I większość z nas tak naprawdę, no tak sobie mówi, no dobrze, jestem starszy, to mam prawo mieć jakiś tam problem, nic się z tym nie dzieje, no to nigdzie nie idę z tym, nic z tym nie robię.
Tak, mogę mieć gorszy dzień, za dużo wypiłem, za mało wypiłem.
No pewnie, że tak. A potem się nagle okazuje, że trochę późno, bo można było na pewne rzeczy zareagować spokojniej.
Co to znaczy trochę późno?
No na przykład y, jest impreza, ktoś sobie coś tam więcej wypije, nie pójdzie do tej toalety, przepełni sobie pęcherz moczowy i nie jest w stanie się wysiusiać. No i co? I nagle, no tak, pęcherz w tym momencie się napełnia, się robi bańka wielka, to zaczyna bardzo boleć.
Czyli ten płyn zostaje w środku, tak?
No, idzie taki człowiek do tej toalety, się męczy, próbuje tam jakieś kropelki z siebie wydusi. No i nic. No i sytuacja się kończy w tym momencie dla niego bardzo nieprzyjemnie, bo trzeba zasuwać na szpitalny oddział ratunkowy najczęściej i kończy się to założeniem cewnika, czyli takiej rurki, którą przez cewkę moczową wprowadzamy po to, żeby ten mocz odprowadzić. I ten człowiek nagle zostaje z olbrzymim problemem, z olbrzymim dyskomfortem. No i jest doraźnie zaopatrzony, natomiast no, zaczyna się dla niego tragedia, no bo musi z tym cewnikiem teraz ganiać, załatwiać, nagle się dopiero diagnozować, szukać rozwiązań i to wszystko jest w wielkiej panice, a można tego uniknąć.